Witam Was dzisiaj bardzo serdecznie w kolejnym poradniku do C Sharpa. Dzisiaj przedstawię Wam program, który już wcześniej zadeklarowałem się, że Wam pokażę. Pokazać ideę przesłaniania, a ukrywania. Jaka jest to różnica? Tak jak już mówiłem wcześniej, że jak nie napiszemy sobie słówka właśnie kluczowego override, czy, czy nic nie napiszemy, czy napiszemy to new, to prawda, jakby nam napisuje tą drugą funkcję. No i to się wydaje, że to jest to samo, no i po co pisać dodatkowo, jak to samo działa, takie akademickie podejście. No i jednak nie jest to do końca prawda. W pewnych przypadkach jednak wypisze nam to, co nam wypisze. Co tutaj mamy? Oczywiście skopiowałem program, żeby było znacznie szybciej. To więc wam tam wytłumaczę. Mam tak, mam oczywiście klasę program, tą główną naszą e, z funkcją statyczną, czyli main, to tam uruchamia. E, to mam tak, klasę bazową, mam trzy, trzy klasy dodatkowe. Klasa bazowa. E, tak, ona tutaj mamy, e, jest ta klasa bazowa, jest klasa pochodna, która dziedziczy po bazowej. Czy też starałem się tak właśnie takie nazwy dawać, żeby było charakterystyczne. I jakaś tam klasa wiaderko. Wiaderko, tak sobie zawsze pisałem na studiach. Nie wiem czemu. No i razie w klasie bazowej tworzymy sobie obiekt typu wiaderko. Można tak robić. W klasie robić właśnie obiekt, tworzyć sobie jakąś tam instancję klasy. I tak, w klasie bazowej mamy sobie dwie funkcje. Funkcja taka i funkcja jeden. Można było to inaczej nazwać, no ale dobrze, już niech będzie już tak. Na razie jest funkcja i funkcja jeden. Co one robią? E, Funkcja ta pierwsza robi tak, że od tego W, e, prawda, z stworzonego obiektu klasy wiaderko odpala funkcję W, funkcję, czyli tą, prawda? Celowo te funkcje, funkcja, funkcje, one są takie same. Celowo. I oczywiście tutaj nam wypiszę, że bazowa, mm, ukrycie, prawda? Czyli, że z tej bazowej po prostu wypiszemy sobie, czyli będzie to bazowa ukrycie. No, mm, tak. No, w z bazowej wypisujemy to, że z bazowej, o. I druga jest funkcja jeszcze, void funkcja jeden, funkcja. I on, ta funkcja uruchamia tą funkcję, która uruchamia znowu to. Troszkę pogmatwane, ale tak musi być. I oczywiście to jest virtual, czyli ją przesłaniamy w ten poprawny sposób. Tak, następnie mam pochodną. Pochodną dziedziczy po bazowej, więc ma wszystkie te metody. Ponadto jest jakaś funkcja właśnie a, która odpala funkcję jeden. Funkcja jeden odpala ta, ta odpala tą, a ta odpala tą. Takie coś. I tu jeszcze mam, że funkcja, mm, funkcja, funkcja e, i ona wypisuje nam pochodna przesłonięcie. I ostatnia klasa to jest wiaderko, która funkcję mamy właśnie i wypisuje mm, bazowa ukrycie. No i świetnie. E, Chcecie zgadywać? To jest pół sekundy na zastanowienie się, co wypiszę. Oczywiście tutaj w mainie wpisujemy sobie, tworzymy sobie pochodną, obiekt pochodnej, P nazywałem to, i wpisujemy naszą funkcję A. Naszą A na końcu czeka, czyli co powinno się zrobić? Wpisujemy A, e, czyli uruchamiam funkcję A, ona wpisuje nam funkcję jeden. Funkcja jeden jest tutaj. Odwołuję się do tej bazowej, jest na publiku ważne, żeby było. Funkcja jeden, e, która uruchamia nam funkcję. I uwaga, e, i uruchamia nam funkcję. I tu się zaczynają właśnie te, te rzeczy magiczne. Czy nam się uruchomi to, wysło-, napisze nam się pochodna przesłonięcie, czy wróci nam do, do, do funkcja, do tej tutaj funkcji, mm, która to natomiast jest przesłonięta w tej chwili, ale ta funkcja wykonuje nam w funkcja, czyli to. Czyli, czy, czyli albo stąd pójdzie nam tu i tu, albo to od razu nam wypisze to. I w zależności od tego, czy jest ukryta, czy jest właśnie przesłonięta. No i w tym wypadku, z uwagi, że jest słówko virtual i override, to nam przesłoni i wypisze nam tą pochodną. Czyli ta funkcja, e, prawda, funkcja już odnosi się do tego. Nie odnosi się do, te, też jest funk-, jest funkcja, jest funkcja, jest funkcja, jest funkcja. Ale tutaj jest przesłonięcie. Jest przesłonięcie, jest override. Override jest tutaj, to jest virtual, czy jakby tej jakby nie ma. No powiedzmy, że jej nie ma, jakby ich nie było. A co jeżeli damy sobie oczywiście, mm, usuniemy to virtual, usuniemy sobie słówko override, co będzie? Bazowa ukrycie. Bazowa ukrycie, czyli wyszedł nam ten drugi wariant. Czyli w tym przypadku jest to ukryta, nie przesłonięta, czyli ta funkcja jednak idzie nam tutaj. Idzie nam tutaj mm, i potem idzie nam właśnie tutaj. Jest różnica? Jest różnica. Ale oczywiście tutaj nam program y, będzie wpisywać, że, y, że jest tutaj error, dlatego bardziej poprawnie jest użyć słówka new. I teraz nie ma żadnego erroru, po prostu jest to bardziej poprawny sposób i ponownie użyje nam się bazowa ukrycie. Hmm, mam nadzieję, że w ten krótki sposób, jakkolwiek Wam przybliżyłem, jak to wygląda. Mm, no chodzi właśnie, że chodzi ogólnie o to, że program po prostu nie wie, którą funkcję ma jakby y, pokazać. Y, no jest głupi w jakimś stopniu. A poprzez dane właśnie manipulacje słowami override, virtual, czy też new, czy też zostawienie niczego, to y, podpowiadamy mu, co ma uruchomić. Chociaż niby na pierwszy rzut oka, jak mamy jakąś tam podstawową, taką małą klasę, no to wydaje się, że, że jest prosta sprawa. A jednak, jak widzimy tutaj, wszystko jest yy, nie takie proste. Mam nadzieję, że pomogłem. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam do kolejnej części poradnika.